Vince McMahon oficjalnie ogłosił swoją rezygnację ze stanowiska przewodniczącego zarządu zarówno w T K O, jak i w W W E. Ta informacja nie jest zaskakująca, zwłaszcza po niedawnych kontrowersjach wokół samego Vince'a. Oświadczenie samego McMahona zostało opublikowane na portalu Deadline. Podtrzymuję moje wcześniejsze oświadczenie, że pozew pani Grant jest pełen kłamstw, obscenicznie zmyślonych sytuacji, które nigdy nie miały miejsca i stanowi mściwe wypaczenie prawdy. Zamierzam zdecydowanie bronić się przed tymi bezzasadnymi oskarżeniami i z niecierpliwością oczekuję na oczyszczenie mojego imienia. Jednakże z szacunku dla W W E Universe, T K O i jego członków zarządu, akcjonariuszy, partnerów, a także wszystkich pracowników i gwiazd, którzy przyczynili się do uczynienia z W W E światowego lidera, postanowiłem zrezygnować z mojej funkcji przewodniczącego zarządu i członkostwa w zarządzie T K O, skutkując natychmiastowym efektem. Co ciekawe, profil Vince'a McMahona został usunięty z oficjalnej witryny W W E zaledwie kilka godzin po ogłoszeniu rezygnacji, co sugeruje, że federacja kompletnie odcina się od jego osoby.